Siemanko! Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi. Jesteśmy w mojej kuchni. Jest lany poniedziałek. Śmigus dyngus. 5 kwietnia. I postanowiliśmy dzisiaj jechać na wycieczkę i w związku z tym trzeba przygotować prowiant na wycieczkę, bo nie wiem, czy wiecie, ale w Korei nawet jak jedzie się na krótką wycieczkę, to prowiant musi być. Są jakieś zasady w życiu, których trzeba się trzymać. Będę przygotowywać kimbap i tak sobie pomyślałam, że skoro już tu jestem, to może to nagram. Ten kimbap, więc tak. Do przygotowania kimbabu będę potrzebować ryż. I dlaczego mam dwie miseczki? Bo jeden kimbap zrobię na ostro, a jeden na nieostro. No i jeszcze dla sonu, no to tego nieostrego trzeba by było więcej. Więc tutaj mam ugotowany ryż. Dobrze by było, jakby on mi teraz przestygł trochę. Więc ryż sobie odstawiam i będę kroić warzywa potrzebne. Mam tutaj ugotowaną marchewkę. I pokroję ją sobie w cienkie paseczki. Będę robić dwie rolki, więc nie potrzebuję dużo. Tyle. Styka. Trochę marchewki pokroimy, to się sonu do prowianciku da. Teraz ogórek zielony, też go sobie pokroję w paseczki. No i jest. Jeszcze mam szpinak, ale muszę go sobie troszeczkę doprawić. Więc łyżka oleju sezamowego, zawsze spoko. Trochę sosu sojowego. Więc takie mam składniki. Będę tutaj używać tuńczyka w puszce, tylko go pomieszam trochę z majonezem. Okazuje się, że mam za dużo tego tuńczyka i że w ogóle kupiłam jakiś dziki tuńczyk z papryczką chili. No cóż. Majonezik. Jeszcze tylko kennip, czyli te liście takie. Liście umyte. Kawałek. Tu trzeba teraz doprawić ryż. Ja zwykle jakoś przesadnie nie doprawiam ryżu, ale tym razem sobie doprawię tak, że do tego mniejszego dla mojego męża będzie jedna łyżeczka pasty gochujang.
Ta pasta gochujang jest z mięsem mielonym, wołowym, tak usmażona i ona jest, to się nazywa bokum gochujang, czyli smażony gochujang, jest bardzo dobre. Będzie przepisik. I nasz ryżyk doprawimy tylko łyzią, niecałą, oleju sezamowego. Wygląda na to, że mam wszystkie składniki. Teraz będziemy zawijać. Mam tu moje algi, glony, wodorosty. One są trochę przyprażone na patelni, dlatego żeby nie były takie rozmiękłe potem, ale i tak troszkę rozmiękną. No i bierzemy ryżyk. Ja to zawsze robię rękami. Warto sobie lekko zmoczyć ręce, ale nie za bardzo. Rozprowadzam ryż po arkuszu tych wodorostów i nie lubię, jak jest ryżu dużo, więc daję mało. Układam marchewkę. Nie możecie do końca tych wodorostów rozprowadzać ryżu, bo potem się nie zamknie ładnie. Ogóreczki. Szpinak. Ten tuńczyk. Tu mi się tak woda trochę oddzieliła, więc tak trochę bez tej wody może. No tyle. Jeszcze liście sezamowe. Ja tu używam tych liści sezamowych, pachnotki, czy jak to tam się nazywa. Możecie tu użyć jakiejś sałaty, bo to się wtedy dzięki temu lepiej trzyma. I jeżeli nie macie wprawy, to warto sobie było to położyć na macie bambusowej. Ja powiedzmy, że już tę wprawę mam i nie mam maty, więc... No i taki kimbabik. W rękawiczkach jest w ogóle łatwiej. I zwinięte. I teraz będę to kroić, wkładać do pudełeczka. Tutaj rada, jeżeli macie problem z krojeniem kimbabu, to taki nóż do chlebka jest bardzo dobry. Taki kimbabik. Tu jest nasz prowiancik, tu jest sonu prowiancik. Tu mam jeszcze tamudzi, czyli taką marynowaną żółtą rzepę, to trzeba wziąć ze sobą. Jeszcze może spakuję trochę sałatki jarzynowej, bo w końcu święta są. Jedziemy na wycieczkę.
Uwaga, uwaga, wjeżdżamy w morze. Ta droga, która tutaj jest po środku, jest czasami zamykana, bo woda, <laughs> która jest po obu stronach, czasami ją zalewa, więc jak jest przypływ, to w tych godzinach, w których jest przypływ, ta droga jest zamykana, a potem jest otwierana, więc zanim się tu przyjedzie, trzeba sobie sprawdzić, kiedy droga jest otwarta, kiedy zamknięta i w ogóle to jesteśmy na Jebudo. Siemanko! Morze! Patrzcie! Patrzcie, jakie super miejsce na ten, żeby sobie podziwiać morze. Takie krzesełki. Też sobie usiedliśmy, ale subcio. Tutaj chyba można zjeść obiad normalnie. Patrzcie, a tu jest taki śmieszny <laughs> park z kontenerów. I można sobie tam usiąść i zjeść coś, albo usiąść sobie po prostu i nie wieje wiatr w nas. Takie to jest darmowe. I tam z tyłu za tym jest łazienka, też jest darmowa. Lubię morze. Przyjechanie tu w poniedziałek to był genialny pomysł, bo w weekend byłoby tu masa ludzi, a teraz nie ma nikogo. Sonu zapatrzony w morze. A tutaj wzdłuż plaży są takie różne restauracje i kawiarnie, ale głównie restauracje. I zwykle podają tutaj owoce morza albo na przykład różne rzeczy, no owoce morza, ryby i takie tego typu rzeczy. Jakieś tutaj widać na zdjęciach, jakieś muszelki są. O, a tu jest jakiś taki salon gier różnych, można wygrać maskotki i tego typu rzeczy. A tutaj jest kawiarnia. A tutaj jest morze. Tu przez te głośniczki nadają, że na przykład jest przypływ i zaraz zamkną drogę, bo tam jak wjeżdżaliśmy i było morze po obu stronach, to to była droga, która jest zamykana w konkretnych godzinach w ciągu dnia. Więc na przykład rano między 10 a 11 nie można tu wjechać, bo tą drogę przykrywa morze. A chcieliśmy iść na molo, ale jest zamknięte. Ciekawe czemu. Jest zamknięte przez koronę. O, ale jest Wi-Fi. Ale super. Sonu, jak jest fajnie? Na zdrowie. Kaczy żer nad koreańskim morzem.
A to jest takie miejsce do mycia sobie stóp z piasku. Działa od kwietnia do listopada. Żeby nie zamarzło. A tu jest taka super ławeczka w cieni. Patrzcie, ma szybę, żeby nie wypaść. I można sobie tak siąść. Sonu, lubisz być nad morzem? Nie odpowiada. Patrzcie, czy nie jest to super to jest, no nie? Fajna miejscowa na foteczki w sumie. I tu też są same restauracje. Cały brzeg jest w takich restauracjach. Fajne one są nawet. Tam z tyłu są jakieś domki do wynajęcia. I w ogóle w tych restauracjach zwykle na górze jest pensjonat, więc można sobie pokój wynająć. Super taki z widokiem na morze, ekstra. Samolot leci na Incheon. Jak ja kocham morze. Sonu mi tu zjada mikrofon, więc papatki. Pa, pa.